Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w kolejnej degustacji na kanale, aczkolwiek pierwszej, w której moimi półprofesjonalnymi, tudzież jak to inni je określają, amatorskimi zmysłami sprawdzę coś bardziej na poważnie. Drodzy Państwo, dzisiaj degustacja Kozela, degustacja sponsorowana i na zamówienie od Wojtasa. Pozdrawiam serdecznie, bo dzięki niemu mogę tutaj dzisiaj degustować sobie piwko i jestem szczęśliwy. Drodzy Państwo, no, mamy Kozel Desítka prosto z Czeskiej Republiki Ahoj, z browaru Wielkie Popowice. No i mamy wielkopopowickiego Kozela prosto z browaru w Tychach, Kozel Leżak. No to cóż, do picia. Drodzy Państwo, barwa to ma być degustacja porównawcza, więc muszę zanotować, że barwa obu złocista, piękna, przeźroczysta. Tutaj Kozel Leżak produkuje obfitszą i dłużej utrzymującą się pianę, więc możemy przejść już do degustacji. Najpierw ten z Czech, Kozel Desítka. No i co ja na to mogę powiedzieć? To jest dobre piwo. To jest dobre piwo. Słodowe, tak, no jak to lager, to smakuje jak lager, jak taki zwykły lager. Ale w aromacie nawet przyjemne. Takie, no ja w sumie nie wiem, co ja tu czuję, bo jak mówiłem, moje zmysły są dosyć amatorskie, ale jest przyjemne. Nie wymagajcie Państwo od degustatora jaboli jakiegoś wyrafinowanego smaku. Tego zapachu już nie czuję, więc albo jest dokładnie taki sam, albo go nie ma.
I oszukałeś mnie, Wojtas, bo są podobne, bardzo podobne. Jednakże ten jest lepszy, ten czeski Desítka, on jest taki, to jest taki, powiedziałbym, lepszejszy. Lepszejszy w smaku. Taki faktycznie, że go się pije z bardzo miłą chęcią i z bardzo miłą chęcią wezmę kolejnego łyka. A ten mógłby spokojnie kosztować 2,50. No i za 2,50 bardzo chętnie też bym go wypił. Także, ale kosztuje 4,50. Także to na tyle w sumie, co mogę o tym powiedzieć, bo tak na serio to ja za dużo nie mam do powiedzenia. Więc dziękuję bardzo za degustację. Miała być, a więc jest. Moim zdaniem wygrywa tutaj czeski kozel Desítka. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego <clears throat> najlepszego, miłego dnia. Ahoj. Czy tam jak się Czesi żegnają.